Cameo in the mix.
Cześć wszystkim, witajcie, z tej strony GlizdorPL. Po długo oczekiwanym niegraniu filmów wracam. Jestem na nowej mapie YogBoxa, już sobie trochę postanowiłem pograć. To już trochę zwiedziłem. W sumie tu nie byłem w tym zamku, byłem w tamtym, to zwiedziłem. No przy sobie nie mam dużo itemów. Mam konia i teraz będę znowu planował podbić tą wieżę. Już byłem tutaj, tylko nie wiem, co się z nią stało. <laughs> Już takie było. Wielkolud jest na górze i niestety nie udało mi się zniszczyć go. Uj, zjemy sobie. O, bodajże go nawet słychać. Tylko gdzie on jest, kurde. Ojej, spadłem. Zobaczymy, czy mi się uda go zabić. To, że on tak się bugował wtedy, że ja go tam w pierwszym odcinku czy drugim tak karałem ładnie, to nie znaczy, że nam się to uda teraz. On jakoś tak czasem tak ma, a czasem też nie. I nie jest naprawdę łatwo go zabić. No i jeszcze ten patent, że nie ma do niego dojścia. Nie mam łuku, no. Ja cię czasem się przydaje. Dobra, nic, nie zabiję go, ale wezmę sobie te niektóre rzeczy. Wiem, że są niektóre potrzebne. Mogę spaść? Mogę. To sobie wezmę. W sumie mógłbym też to, to i to wziąć. Może się do czegoś przyda, nie wiem, nie znam się na wszystkim. O, tego nie brałem. Jeszcze w sumie raz to. Kolejny raz spadamy. Wow, o, tu są. A dobra, wezmę sobie tak już na wszelki wypadek. To też. Tego nie potrzebuję. Jeszcze wezmę sobie to. To mam. Dobra. Możemy się stąd zmywać.
O. Rybki, cipki. Dobra, gdzieś tu wybrać. Może do zamku tego byśmy poszli, tylko ja mam za dużo rzeczy teraz, znaczy miejsca. Muszę skrzyneczkę zrobić. To co tutaj widzicie, taka obora. No ja tutaj będę często przyjeżdżał pewnie gdzieś, stąd będę chodził. Albo później po prostu będę się przemieszczał jeszcze dalej z tym wszystkim. Będę tutaj też itemy przenosił po prostu. Żeby nie kursować tak w tą we w tę. Nie, nie wiem po co to mam, to, dobra, to wywalić. Zegarek potrzebny jest. Idziemy na zamek. Problem z tym zamkiem, że taki, że nie da się do niego wejść tak łatwo. Nie ma wejścia do niego i trzeba sobie go wystrugać. Najpierw owalimy trochę klocków, żebym mógł sobie tam się wdrapać ładnie. O, lawa. O, idzie noc. Nie, najpierw prześpimy się. Idziemy spać. A, i tamta mapa poprzednią, co grałem, to mi się sypnęła. Ja nagrywałem w tym czasie, jak się sypnęła, ale nie było warto tego pokazywać. Strasznie to wyglądało. Myślę, że tutaj już nie będzie problemu. Już przynajmniej wiem, o co chodzi. Mniej więcej. Jak na razie nic nie znalazłem, a naprawdę daleko podróżowałem już. Więc może nie będzie jakoś tak źle. O Jezu, łuki. Wow, wow. Wow, wow. Wow, ile tu jest ich, lol. Wejdę do nich tutaj, tędy. O kurde. Jaki fart. Chyba trzeba poczekać, aż serduszka się zregenerują. Wow. Spadł <laughs> lobus.
A tak. Kolejny spadł. No nie, i się zabił. Na zboże mi spaliło. Co tu jest? O, to mi się może przydać. O, to jest to. Testowałem już to. O fuck. A żeś mi jedzonko. Biorę. Na razie się przyda. Dobra, tu już nic więcej nie ma z tej strony. Teraz. Wow, ile ich jest. O fuck. Dobrze, ten miecz mam dobry. Miecz mam taki. O nie, ten głupek jest tam w środku. O, jeszcze tego. A ty co? Myślisz, że sprzedajesz, to jesteś koleś? Spoko? Złoto. Okradamy, bandyci. Padli zabici. O, fajnie. I szybko go zabiłem, tak to bym się normalnie z nim męczył, męczył. No efekt. A sobie to wezmę. O, to się przyda jak najbardziej. Nic więcej nie ma. Ale wełna mi się podoba. <laughs> Gdzie mam nożyczki? Tu są. Wełna ładna. Kolorowa. Do domku. Na podłogę będę miał. No, mój domek się projektuje. Ale nie będę go nagrywał jak buduję, jak zbuduję to po prostu. Pokażę mniej więcej jak teraz wygląda.
To może mi się przydać jeszcze. Też. Chociaż nie, bo wszystkiego nie zabiorę, ale... Na dwie rundy. Jeszcze gdzieś... O, tu jest jeszcze wyjście na górę. O, chodź tu. Ała, ale mnie szlak. Nie umiesz trafić. Wow, diament. No i wiedziałem, wiedziałem. To na pewno nie, to nie. To też nie, bo się nawet nie da włożyć jedną w drugą. Też nie, też. Kobla nie potrzebuję, tego też nie. Weźmiemy sobie to, to i to. Wow. Dwóch. Spadaj. <laughs> O, przyszedł. Spadek i lamus. Kolejny idiota. Kolejny. Boją się już. No nie, ten też chciał. Ale wolał walczyć. I słusznie. Dobra, gdzie tu jest coś, coś jest tu pożytecznego. Dalej tam. Tam byłem, bardzo fajnie tam było. Sporo itemów. Na mapie nic nie widzę. Dobra, wynosimy się stąd. Ale to wygląda. O, jestem w niebie. Nie no, normalnie kocham Minecrafta. Co? A, płotek tu jest, kurde, no właśnie.
No, teraz to mamy wełny. Dobra, wszystko wzięte, wzięte, już jestem pełny po uszy. No nie, to wywalić, to też. No i tak wezmę. O, nie wziąłem, to dobrze. Ała. O ty, na ziemi mnie to tutaj atakują. O ty skurczybyku mój. Dobra. Czas zredagować to wszystko i się stąd. O, małe kucyki. Szukałem Pegasusa, jak wiecie, ale niestety nie mogłem znaleźć. Nie wiem, gdzieś się tak schował. To jeszcze wezmę. I na razie o to. Chyba przydatne. Jeszcze zobaczmy, co tu mam. Mięso mógłbym przepalić i bym miał... Mam coś takiego ciemnego, ale wiem, że zabiera jedzenie. To, co jadłem. Nie wiem, bez sensu, no ale... Off. A dobrze, tak. Łóżko musiałem zniszczyć. Choćby dlatego, że jakbym gdzieś tam zginął, to bym się tutaj odrodził. A ja nie chcę. Ała. Jak zwykle. Dobra, dobra, idziemy do domku. No, na koniu to szybciutko. Mogę sobie jeszcze zrobić, pozwolić na balon oczywiście. Ale balon taki powolny. Koniem, zobaczcie, zasuwam ile wlezie. Aby nie wpaść w jakąś dziurę. Chociaż to teren już przemierzyłem i trochę znam. Tu będzie ta piramida, czy piramida, nie wiem w ogóle co to jest. Jakieś ogromne święte miejsce. O, jaki lag mnie. Nie wiem co to jest. O, takie to w środku jest. I tabliczki jakieś. Dobra, lecimy dalej, ale laguje. Coś mnie.
Ała. Ała. No. Noc idzie. O, będę musiał to wszystko zabrać. Nie wiem, czy to się właśnie zbiera, czy to się jakoś... Wiem, co w środku przynajmniej jest. Tam jest zejście na sam dół. O, zobaczcie. Mój domek się buduje oczywiście, a tu już mi kurde na płocie się ten włamał. Dobra, idziemy do konia, kucę schować. Ała. Znaczy, sorry koń. I 26 poziom. Tu będzie takie wejście do domu, fajnie, fajnie będzie wyglądał, taki większy, więcej przeszklany, stylowy teraz, tak jak są te takie najnowsze budowle domków. O, jeszcze slime, kurde, te slime gdzieś tutaj się pojawiają, niebieskie. Cały czas mam gdzieś stamtąd przychodzą i tutaj wędrują. Później plac sobie przebuduję, lepszy parkan zrobię teraz, <laughs> tam robiłem byle co. Miałem dużo drewna, mam zresztą drewno. O, właśnie te itemy muszę wszystkie zostawić. Kurde. Właśnie trochę tego mam. Też właśnie tutaj nazbierało się tego sporo. Już jak sobie właściwie zrobię mniej więcej tylko platformę samą tego domu, to wtedy właśnie mniej więcej, co ja chciałem powiedzieć. To mogę zostawić tutaj to. To zrobię sobie od razu wejście i zrobię sobie szybko magazyn, bo itemów coraz więcej mam i coraz więcej jeżdżę. Naprawdę dużo zwożę tych wszystkich itemów. Potem dopiero wszystko zacznę schodzić niżej do kopalni. Już też tam planuję, nie wiem, niedługo do Netheru się wybrać może. Czy coś tam ciekawego jest. Nie wiem, ogólnie nie byłem jeszcze. Może na Creative zobaczę mniej więcej, jak to wygląda. No i tam pokażę mniej więcej, co udało mi się już wybudować w następnym kolejnym odcinku. I to tyle. Ja na dzisiaj kończę. Zapraszam do oglądania kolejnej serii YogBox. To już będzie w sumie czwarta, wtedy w kolejnym odcinku. No i zapraszam na mój kanał. Do zobaczenia. Cześć wszystkim. Pa.